Witamy na naszym kanale. Dziś podzielimy się niesamowitą historią pełną zwrotów akcji. Wyobraź sobie, że mieszkasz w domu swojego dzieciństwa, odziedziczonego po rodzicach, i nagle twoje życie zostaje wywrócone do góry nogami przez niechciane wizyty i intensywne konflikty rodzinne. To jest doświadczenie Kerini, która musiała stawić czoła niewyobrażalnym wyzwaniom po nagłym przyjeździe teściowej i rodziny szwagra do jej domu. Przygotuj się na odkrycie, jak walczyła o odzyskanie swojego domu i spokoju w swoim życiu. Nie przegap tej emocjonującej historii pełnej cennych lekcji. Nazywam się Kerini i pracuję w sektorze finansowym. Mój mąż, Joelio, jest mechanikiem samochodowym. Mieszkamy w domu, w którym dorastałam, chociaż moi rodzice już tam nie mieszkają. W rzeczywistości ten dom jest częścią rodzinnego biznesu, w którym mój ojciec był C E O. Mój brat miał przejąć firmę, dlatego studiował ekonomię na uniwersytecie, a nawet wyjechał do uniwersytetu w Oksfordzie, aby specjalizować się w zarządzaniu. Kiedy wrócił, pracował z naszym ojcem przez kilka lat. W końcu nasi rodzice zdecydowali się przejść na emeryturę i przeprowadzić się w spokojne miejsce. Przekazali firmę mojemu bratu, a dom rodzinny mnie, swojej córce. Mój mąż i ja postanowiliśmy tam zamieszkać. Dom jest świetnie położony, zaledwie pięć minut pieszo od stacji kolejowej, w pobliżu sklepów, szpitali i szkół, co bardzo ułatwia nasze życie, nawet gdy nasze dzieci dorosną i wyprowadzą się. Jestem bardzo wdzięczna moim rodzicom za przekazanie nam tego domu. Planowaliśmy powiększyć naszą rodzinę i żyć szczęśliwie, ale nigdy nie wyobrażaliśmy sobie, że nasze życie zostanie wywrócone do góry nogami przez taki incydent. Po tym, jak się wprowadziliśmy do domu, moja teściowa zaczęła nas często odwiedzać. Wiedząc, że moi rodzice mają biznes, często pytała o ich pieniądze, odkąd się pobraliśmy. Kerini, ile mają twoi rodzice? Ile odziedziczysz, kiedy umrą? Zawsze pytała. Mówiła o tych rzeczach tak często, że uważałam to za bardzo nieprzyjemne. Nie chcąc być zbyt bezpośrednia, zazwyczaj mówiłam, nie jestem pewna, nigdy naprawdę o tym nie myślałam. Już mam dom, więc może nic nie odziedziczę, śmiejąc się i odpowiadając niedbale. Ale ona nalegała, to nie może być prawda, prawda? Twoi rodzice mają ponad sześćdziesiąt lat. Wszystko może się zdarzyć. Musieli z tobą rozmawiać o swoich majątkach. Wydawała się tak zainteresowana pieniędzmi, że byłam przekonana, iż liczy na majątek moich rodziców. Wiedziałam już, ile odziedziczę, ale postanowiłam utrzymać to w tajemnicy przed teściową i moim mężem, który był blisko z nią. Wtedy wydarzyło się coś szokującego. Bez żadnego ostrzeżenia, moja teściowa i rodzina szwagra wprowadzili się do naszego domu. Około osiem rano w dzień wolny zadzwonił nieoczekiwanie dzwonek. Kiedy otworzyłam drzwi, zobaczyłam ludzi z przeprowadzką. Byłam zszokowana i zdezorientowana. Moja teściowa i rodzina szwagra byli tam, mówiąc, będziemy tu mieszkać od dzisiaj, więc proszę, zaopiekuj się nami. Kropka. Ich uśmiechnięte twarze przyprawiły mnie o dreszcze.
Mój mąż obudził się i kiedy poprosiłam go o wyjaśnienie, powiedział beztrosko, jaki problem, jeśli moja mama i inni się wprowadzą. Dom jest przestronny, więc powinnaś znaleźć trochę miejsca. Zachowywał się, jakby to było całkowicie normalne, że się wprowadzają. Byłam już zszokowana, że wszyscy mielibyśmy mieszkać razem, ale wtedy moja szwagierka powiedziała coś jeszcze bardziej absurdalnego. Kerini, twój brat nas zaprosił. Skoro nas zaprosił, nie będziemy płacić czynszu ani rachunków. Więc liczymy na ciebie, Kerini. Kropka. Mój szwagier zaczął wchodzić do różnych pokoi bez pozwolenia, mówiąc, ten pokój ma dobre nasłonecznienie, więc zostawcie go dla nas. Joelio, wyjmij wszystkie rzeczy stąd i przenieś je na korytarz. Czułam się oszołomiona tym wszystkim. To jest mój dom, ale oni otwierali pokoje i próbowali je sobie przywłaszczyć, jakby to były ich własne. Moja teściowa i rodzina mojej szwagierki zawsze brakowało zdrowego rozsądku, zwłaszcza moja szwagierka, która kiedyś przeszukała moją torebkę bez pytania. Jeśli to będzie tak dalej, oni zajmą mój pokój. Dość. To jest mój dom. Dlaczego zachowujecie się, jakbyście byli jego właścicielami? Już wystarczająco tego znosiłam. Chcę, żebyście wszyscy wyszli, powiedziałam głośno. Zwykle nie tracę cierpliwości ani nie podnoszę głosu ze złości, ale widząc, jak te osoby wprowadzają się do domu, który moi rodzice mi dali, bez pozwolenia i zachowują się, jakby to był ich dom, doprowadziło mnie to do skraju wytrzymałości. Dlatego krzyczałam na całą trójkę, ale wtedy stało się coś nieoczekiwanego. Jak śmiesz tak do nas mówić? To ty powinnaś stąd wyjść. W tym momencie poczułam ostry ból na moim policzku. Zdałam sobie sprawę, że zostałam spoliczkowana. Minęło kilka sekund, zanim zrozumiałam, co się stało. Byłam oszołomiona, czując pulsujący ból na moim policzku. W tym momencie coś we mnie pękło. Nie mogłam żyć z ludźmi, którzy zrobiliby coś takiego. Ten dom należy do mnie i nie chciałam, żeby mieszkali tutaj jak pasożyty. Spakowałam więc swoje rzeczy i wyszłam, planując poinformować moją rodzinę o tym, co się stało. Musiałam znaleźć miejsce daleko stąd, więc wynajęłam mieszkanie na jakiś czas. Będę musiała dojeżdżać do pracy stamtąd. W momencie, gdy opowiedziałam rodzicom przez telefon o tym, co się stało, mogłam poczuć ich złość nawet na odległość, zwłaszcza mojego ojca. Zawsze był kochający i wspierający, zarówno jako surowy ojciec, jak i troskliwy, który pomagał nam zawsze, gdy tego potrzebowaliśmy. Nie chciałam wciągać moich rodziców, którzy właśnie mieli przejść na emeryturę, w ten bałagan, ale nie miałam wyboru, gdy moje własne dziedzictwo było mi odbierane.
Podczas gdy mieszkałam w wynajętym mieszkaniu, byłam pewna, że mój mąż i jego rodzina używają mojego domu bez skrupułów. Zdecydowałam się więc postąpić zgodnie z sugestią mojego brata i ojca. Kilka dni później, podczas przerwy w pracy, sprawdziłam telefon i zobaczyłam dziesiątki nieodebranych połączeń i wiadomości od mojego męża. Wiedziałam dokładnie, dlaczego próbował się ze mną skontaktować. Wcześniej zadzwoniłam do firm wodociągowych i energetycznych, aby odciąć usługi. Nasz dom całkowicie polega na elektryczności, a my jeszcze nie zainstalowaliśmy paneli słonecznych, więc odcięcie prądu oznaczało, że wszystko przestanie działać. Teraz jest gorąco, więc życie bez prądu i wody musi być dla nich trudne. Miałam zamiar zignorować połączenia, kiedy mój mąż zadzwonił ponownie, idealnie w czasie mojej przerwy. Hej, co się dzieje? Nie ma prądu i woda nie działa. Odcięłaś prąd i wodę? Mój mąż zapytał pilnie przez telefon. Dom należy do mnie, więc skoro mnie tam nie ma, nie mogę zostawić włączonej elektryczności i wody, prawda? Dlatego poprosiłam o odcięcie. Gdybym zostawiła, musiałabym płacić rachunki, chociaż tam nie mieszkam. Nie mogę tego zaakceptować, więc naturalnie poprosiłam o odcięcie. Po tym mój mąż wpadł w furię i zażądał, żebym natychmiast przywróciła usługi. Ale to, że tak powiedział, nie znaczyło, że się z nim zgodziłam. Jeśli chcieliby, żeby usługi wróciły, powinni za nie zapłacić. Zawsze mówili, to twój dom, więc ty powinnaś płacić, ale ich słowa i czyny nie zgadzały się ze sobą. Nie miałam zamiaru przywracać usług ani ulegać ich żądaniom. Po prostu powiedziałam, jeśli ci się nie podoba, to wynoście się z domu natychmiast i rozłączyłam się, bo moja przerwa się kończyła. Później moja teściowa, szwagierka i szwagier wszyscy do mnie dzwonili, mówiąc to samo. Chcieli, żebym ponownie podłączyła prąd i wodę. Narzekali na upał i niewygodę w swoich pokojach oraz na to, jak niewygodne było życie bez wody. Ale widziałam to wszystko jako ich problem, nie mój. Po wysłuchaniu ich skarg, powiedziałam im, żeby sami to załatwili i się rozłączyłam. Myślałam, że są po prostu chciwi i miałam nadzieję, że wkrótce się poddadzą i wyprowadzą. Nawet po całym tygodniu nadal nie wyszli. Postanowiłam działać i porozmawiałam z prawnikiem firmy mojego ojca. Poprosiłam go, aby wysłał zawiadomienie do mojego męża. W zawiadomieniu napisano, że oni bezprawnie zajęli mój dom, ponieważ weszli bez pozwolenia, wyrzucili mnie i zaczęli tam mieszkać, jakby to było ich własne. Ostrzegłam ich, że mogę podjąć kroki prawne. Mój mąż był w szoku, gdy otrzymał pismo od prawnika. Przyszedł do mnie, zaniepokojony, pytając, dlaczego posunęłam się tak daleko. Hej, co się dzieje? Dlaczego dostałem to od prawnika? Czy to musiało dojść do tego punktu?
Nie spodziewał się, że podejmę tak poważne działania. Próbował negocjować, ponieważ wiedział, że sprawa sądowa zaszkodzi naszej reputacji. Chcieli uniknąć prawników, ale jednocześnie chcieli nadal mieszkać w moim domu. Doskonale rozumiałam jego myśli, jednak nie mogłam zaakceptować ich propozycji, więc nie uległam prośbom mojego męża. Mój mąż był bardzo wściekły i krzyczał na mnie przez telefon, zapominając, że był w pracy. Żądał, żebym zrezygnowała z angażowania prawnika. Krzyki mojego męża nie przeszkadzały mi, wręcz przeciwnie, irytowały mnie jeszcze bardziej. Pomyślałam, kim ty jesteś, żeby zajmować cudzy dom? Nieważne, jak głośno krzyczysz, nie zmienię zdania. Jeśli nadal będziesz naruszać moje prawa, podejmę kroki prawne. Pomyśl dobrze nad swoimi działaniami. Pomimo że nadal krzyczał przez telefon, zignorowałam go i rozłączyłam się. Wydawało mi się to stratą czasu i już omówiłam kwestię rozwodu z moim prawnikiem. Kiedy wróciłam do domu, zobaczyłam nieodebrane połączenia od mojej teściowej i szwagierki, ale wiedziałam, że chciały tylko załatwić sprawy, aby uniknąć dalszych zakłóceń. Zablokowałam ich numery. Po tym, jak rodzina mojego męża w końcu się wyprowadziła i znowu się osiedliłam w czystym domu, wszystko zaczęło wracać do normy. Proces rozwodowy przebiegł pomyślnie z pomocą prawnika. Wynajęłam firmę sprzątającą, aby wszystko było nieskazitelne. Mieszkanie samotnie w wynajętym apartamencie w tym czasie było wygodne, ale powrót do własnego domu wydawał się najlepszą opcją. Dom wymagał pewnych napraw tu i tam, więc zaczęłam myśleć o remontach. Mój ojciec polecił mi dobrego wykonawcę i zaczęłam omawiać z nim plany. Życie w sposób niezależny było tak wyzwalające. Mogłam relaksować się na kanapie bez nikogo, kto by mnie upominał, mogłam jeść, co chciałam, bez żadnych komentarzy. Gdy cieszyłam się tym nowym rozdziałem, niespodziewanie, po trzech miesiącach, otrzymałam telefon od mojego byłego męża. Na początku nie rozpoznałam numeru i zignorowałam go, ale kiedy połączenia się powtarzały, odebrałam niechętnie i od razu rozpoznałam jego głos. Mój nastrój się pogorszył. Uzgodniliśmy z naszymi prawnikami, że po rozwodzie nie będziemy się kontaktować. Dlaczego teraz dzwonił, zmieniając numer tylko po to, by mnie dosięgnąć? To wydawało się dziwne i niepokojące. Przykro mi, ale uzgodniliśmy, że nie będziemy się kontaktować. Nie ma już nic do omówienia, powiedziałam stanowczo, gotowa zakończyć rozmowę. Proszę, tylko mnie posłuchaj przez chwilę. Potrzebuję twojej pomocy, błagał, ignorując moją próbę rozłączenia się. Zaczął wyjaśniać bez czekania na moje przyzwolenie. Okazało się, że jego firma przechodzi poważny kryzys finansowy, co doprowadziło do obniżki jego wynagrodzenia. Tymczasem zdrowie mojej teściowej pogorszyło się, co uniemożliwiło jej pracę. Moja szwagierka i jej mąż mieli trudności.
On nie mógł znaleźć stałej pracy, a ona pracowała na kilku niepełnoetatowych stanowiskach, aby spłacić długi zaciągnięte przez męża. Sytuacja była rozpaczliwa, a mój były mąż miał coraz większe trudności z opłaceniem rachunków. Słysząc to wszystko, mogłam odpowiedzieć tylko chłodno. Po wszystkim, co się wydarzyło, wtargnęli do mojego domu bez pozwolenia, przejęli go i próbowali mnie wyrzucić. To było po prostu niewiarygodne. Nie czułam żadnej więzi z ludźmi, którzy mogli zrobić coś takiego, i nie miałam sympatii dla ich sytuacji. To, co mi mówisz, nic nie zmienia. To problem twojej rodziny i musicie go rozwiązać sami. Nie ma nic, co mogłabym zrobić, powiedziałam stanowczo. Mój były mąż był jeszcze bardziej zdesperowany. Proszę, nie mów tak. Jesteśmy w poważnych tarapatach. Wkrótce nie będziemy mieli pieniędzy na czynsz ani na jedzenie. Pamiętaj, że kiedyś byliśmy rodziną. Proszę, błagam cię o pomoc, błagał drżącym głosem pełnym emocji. Nie mogłam dać się przekonać. Kiedy ja zmagałam się z trudnościami, mój były mąż i jego rodzina nie oferowali żadnego wsparcia. Zamiast tego, traktowali mnie z pogardą. Moja teściowa, szwagierka i szwagier zawsze traktowali mnie z wyższością. Szydzili z mojego prostego wyglądu i tradycyjnych przekonań, mówiąc, żebym ich nie odwiedzała, ponieważ twierdzili, że moje staromodne maniery negatywnie na nich wpływają, nie zdając sobie sprawy, jak bardzo ich słowa były obraźliwe. Moja teściowa pogarszała sytuację, naciskając mnie, bym natychmiast miała dziecko, nalegając na dziwne ziołowe leki, umawiając niepotrzebne wizyty lekarskie i rozpuszczając plotki wśród sąsiadów, że jestem bezpłodna. Patrząc wstecz, nie było ani jednego pozytywnego aspektu w moim małżeństwie. Mój były mąż, kiedyś życzliwy, po naszym ślubie zamienił się w marionetkę kontrolowaną przez moją teściową. Pierwszego dnia, kiedy moja teściowa wtargnęła do naszego domu, byłam na spotkaniu, a ona płakała przed moim mężem. Chciałam zobaczyć Karinę, ale jej tu nie było. Chcę być przyjaciółką Karini, powiedziała smutno. Po wysłuchaniu płaczu matki, mój mąż natychmiast stanął po jej stronie, nie wysłuchawszy mojej perspektywy. Twierdziła, że chce, abyśmy się dobrze dogadywały, ale za każdym razem, gdy się spotykałyśmy, otwarcie mnie krytykowała. Czy to w domu, czy w miejscach publicznych, mówiła głośno rzeczy typu mój syn wygląda, jakby schudł. Twoje jedzenie jest tak złe, że nie może jeść prawidłowo. Moja szwagierka i szwagier również się przyłączali, śmiejąc się ze mnie. Radzenie sobie z ludźmi, którzy zachowywali się w ten sposób, stało się nie do zniesienia. Nieważne, co by teraz powiedzieli, moje uczucia wobec nich się nie zmieniły. Nie mogę wam pomóc, zadeklarowałam. Zamknę teraz połączenie i proszę, nigdy więcej się ze mną nie kontaktujcie.
Po tych słowach rozłączyłam się i zablokowałam ich nowy numer. Znając mojego byłego męża, przewidywałam, że może próbować skontaktować się ponownie, więc postanowiłam zmienić numer telefonu w ten weekend. Jednak zanim zdążyłam to zrobić, cała czwórka złamała umowę zawartą z naszymi prawnikami. O godzinie dwudziestej trzeciej pojawili się pod moimi drzwiami, domagając się wpuszczenia do środka. Otwórz drzwi. Zajmij się nami. Jesteśmy rodziną. Jesteś nam to winna, krzyczeli bez jakiegokolwiek poszanowania dla godziny. Hej, co się dzieje o tej porze? Proszę, wróćcie do domu. Przeszkadzacie sąsiadom, prosiłam, zbliżając się do drzwi. Wyglądali, jakby zamierzali siłą wejść do środka, więc próbowałam przekonywać ich przez domofon, ale całkowicie mnie ignorowali, stukając w drzwi i robiąc zamieszanie. Radzenie sobie z ich lekkomyślnym zachowaniem mnie przytłoczyło. Rozważałam wezwanie policji, kiedy usłyszałam zbliżające się syreny. Najwyraźniej jakiś sąsiad podjął działania. Słysząc syreny policyjne, grupa założyła, że to ja wezwałam władzę i próbowała uciekać, ale byli otoczeni przez ciekawskich ludzi, co uniemożliwiało im ucieczkę. Policjanci, którzy przybyli na miejsce, zabrali ich na komisariat. Zostałam zapytana o incydent i złożyłam pełne zeznanie na temat tego, co się wydarzyło. Wiadomość o incydencie szybko rozniosła się po sąsiedztwie i dotarła do kolegi z pracy mojego byłego męża, który był wśród gapiów. Następnego dnia całe biuro było świadome sytuacji. Już borykając się z obniżką wynagrodzenia, mój były mąż musiał stawić czoła dodatkowym konsekwencjom, gdy firma podjęła działania i stracił pracę. Nie mógł już opłacać czynszu za mieszkanie. Presja finansowa spowodowała rozłamy w jego relacjach, co doprowadziło do separacji rodziny jego siostry. Teraz Joelio mieszka w mieszkaniu socjalnym z matką, oboje pracują na kilku niepełnoetatowych stanowiskach, aby przetrwać. Nawet jego matka podjęła pracę w niepełnym wymiarze godzin, w desperackiej próbie zarobienia pieniędzy. I to była niesamowita historia Kerini, która stawiła czoła niewyobrażalnym przeciwnościom i udało jej się odzyskać kontrolę nad swoim życiem i domem. Jej determinacja i odwaga w nieugięciu się pod presją rodziny są prawdziwym przykładem siły i wytrwałości. Jeśli podobała Ci się ta historia i chcesz śledzić więcej inspirujących opowieści, nie zapomnij zasubskrybować kanału i włączyć powiadomień, aby otrzymywać informacje o kolejnych filmach. Zostaw komentarz, co byś zrobił w takiej sytuacji i podziel się tym filmem ze znajomymi. Do zobaczenia w następnym odcinku.